Wspomnę tutaj o tym, że wtedy odbył się pierwszy rajd imienia księdza Piotra Wawrzyniaka. Że również w tym czasie, w czerwcu 91, odbył się w auli naszej szkoły pierwszy przegląd piosenki religijnej Śremsong. W tej chwili wiemy, że jest to przegląd ogólnopolski. Wtedy uczestniczyło około 100 osób. W tej chwili przyjeżdża regularnie ponad 1000, a bywało, że ponad 2000 uczestników. Odbywały się również imprezy kulturalne, występowały nasze zespoły artystyczne, prezentowały się dla mieszkańców miasta również. Park, amfiteatr tam był jeszcze, już pewnie mało osób pamięta. I tam właśnie te występy miały miejsce. Z chwilą, kiedy dwójka uzyskała imię księdza Piotra Wawrzyniaka, no postanowiliśmy, że ten dzień, 14 czerwca, będzie corocznie obchodzony jako święto szkoły na pamiątkę właśnie nadania imienia. Powstawały również różne formy obchodów tego święta szkoły. Warto tutaj przypomnieć międzyszkolny, gminny konkurs Czy znasz lektury szkolne, przeznaczony dla uczniów najmłodszych klas szkół podstawowych. Odbywał się on przez wiele lat, praktycznie do końca istnienia szkoły podstawowej. To święto szkoły obchodziliśmy w różny sposób. Nie zawsze jakieś uroczyste akademie, ale właśnie imprezy turystyczne, sportowe, artystyczne. No może jako ciekawostkę jeszcze wspomnę, że było coś takiego i kilka lat się odbywały mecze na stadionie między drużynami księży, nauczycieli. Taki mecz właśnie odbywał się z okazji nadania imienia dwójce. Także sporo różnorodnych form obchodów tu mieliśmy. Wspomnę jeszcze rok 98. Od tego czasu właśnie też stało się to w czerwcu, w ramach Święta Szkoły. Od tego czasu mamy trwałą pamiątkę w naszym parku imienia Powstańców Wielkopolskich. Radzę odwiedzać to miejsce. Jest tam skwer imienia księdza Piotra Wawrzyniaka. Pamiątkowy kamień, pamiątkowa tablica, gdzie mamy też ten napis Szkoła Podstawowa nr 2. Przy współudziale z Towarzystwem Miłośników Śremu ten skwer urządziliśmy.
I tak jak powiedziałem, no, w pewnym momencie szkoła podstawowa przestaje istnieć. Tworzy się gimnazjum. Rok 1999. I w zasadzie tak myśleliśmy, kto ma być patronem gimnazjum? No słuchajcie, praktycznie wielkiej dyskusji nie było. Tylko stwierdzenie jedno. W dalszym ciągu patronem dwójki, bez względu na to, czy była to podstawowa szkoła, czy gimnazjum, będzie ksiądz Piotr Wawrzyniak.